Bęc, bęc, faniowie. Chciałbym zrobić sprostowanie. Może nie sprostowanie, ale chciałbym przyznać się do winy. Tak, jestem kłamczuchem. Kłamałem cały czas i kłamię do tej pory. Oszukiwałem was. Nie mieszkam w Zgierzu, mieszkam na Mineralnej 3, jak to było do tej pory. U rodziny Kobry. Musieliśmy zmienić ten adres, bo ktoś wysyłał do nas różne rzeczy. Moja teściowa się zdenerwowała i kazała mi się wyprowadzić. Jedynym wyjściem było... No co było? Wiadomo. Zmiana adresu dla was, żebyście już nic mi nie wysyłali. Przepraszam za moje kłamstwo. Kolejnym kłamstwem jest, że byłem lub jestem, jak wolicie, kierownikiem sklepu Mila. Nie jestem żadnym kierownikiem. Jestem zwykłym śmieciarzem. Oj, trochę przesadziłem. Może nie śmieciarzem. Degustatorem śmieci. Zbieram co lepsze, przynoszę do domu, bo się nie przelewa. Produkty nie są złe. Może są trochę przeterminowane, jeden dzień, góra tydzień. Pleść? No pleść można zmyć, mięso umyć i wszystko da się zjeść. No życie jest trudne, z samych puszek i butelek nie wyżywię rodziny. Kolejna sprawa. Moja książka, moja płyta na przyszły rok. Żadnej książki nie będzie. Żadnej płyty nie będzie. Sami wiecie, ja po prostu śpiewać nie potrafię. Ojej, no może teraz powiem coś od siebie na siebie. No jestem imbecylem. No jak moja zezowata żona, no ale która by mnie chciała? Oj, przykro mi się robi, że to wszystko muszę mówić. No ale taka jest prawda. Wybaczcie mi za moje kłamstwa, oszczerstwa, za to, że was upokarzałem. Chciałbym najbardziej przeprosić grupę AFT, Janusza Kupca i resztę załogi za moje niepochlebstwa na wasz temat, za to, że wymyślałem, że mam wasze dane osobowe. Gówno mam, nic nie mam. Ludzie mi podpowiadają, co mam mówić. Tak jak na przykład kanał Kalesony TV. Za to dostaję 3-4 harnasie. Ustawione wszystko jest i jestem zadowolony. No moje życie to alkoholizm.
Usiłuję kobrę teraz wysłać do pracy, no dla agencji towarzyskiej jakiejś, nie wiem, dla niewidomych. No bo który by chciał ją na żywo zobaczyć, no ale cóż. W sumie dobra kobieta z niej. Idą święta, a od niej i tak czuć cały czas, że śledziem wali. To już prawie taka wigilijna, taki wigilijny początek naszego życia wspólnego dalszego na przyszły rok, w którym będę zaczynał swoje slogany Tu Tiger 2017, może powiem, że łamane na 2018. No ludziska, ludziska, chyba będę to kończył. Te wywody moje głupie jak zawsze, bo pewnie później zrobię znowu 28 filmów. Też nie wiem o czym, będę pieprzył, żeby były jakieś tam wyświetlenia, łapki w dół, bo łapki w dół to moje hobby. Takie hobby tam lubię, jak mi też przypierdolicie. Ale mówię wam, no jestem chujem, no co zrobić, moja żona to dziwka zezowata. Kota zjedliśmy, tablet sprzedaliśmy. No i znowu teraz wystawiłem, możecie wysyłać po 2 złote, to wam jakieś tam życzenia wydukam albo i nie wydukam, bo może was oszukam, no wiecie jak to jest. Mam nadzieję, że się na mnie nie gniewacie i dalej łapkę będziecie stawiać w dół. No bo wiecie, łapka w dół dla mnie przyjemność. A teraz idę se na sklep Mila, może jakiś serek znajdę, później kupię se ze dwa harnasie, opierdolę z kobrą i tyle. No to ziomki i ziomale, fani i fanowie, bęc!